El Profesore Part 2. Tyry, ty, ty, tyry. Michael Barry to człowiek, który przewidział kryzys finansowy w 2007 roku. Nagrano nawet o nim film The Big Short. No i co? Kilka dni temu Michael pisze na Twitterze, że nadchodzi Kolejny kryzys Zapnij pasy, sytuacja jest Poważna i odbije się to Szerokim echem na wszystkich rynkach Subskrybuj, lajkuj, lecimy Zacznijmy od tego, że Korporacje ogłaszają masowe zwolnienia W tym Amazon, 10 tysięcy pracowników Alphabet, 10 tysięcy Facebook, 11 Twitter już zwolnił 3700 osób Snapchat zwalnia 1300 Netflix zwolnił 150 Coinbase zwolni 18% pracowników. Czy te firmy zwalniają ludzi, bo myślą, że problemy są przejściowe? No raczej nie bardzo. A więc pierwszy puzel układanki to masowe zwolnienia. Dalej. Akcja Amazon w ciągu roku straciły 50% wartości. Dla porównania w roku 2000 akcje spółki straciły 80% wartości, a w 2008 45%. Większy spadek wartości akcji od Amazona obecnie odnotował jedynie Facebook i jest to aż 70 a więc korporacje tracą pieniądze, notują mniejsze dochody, no i jak już wspomniałem, zwalniają pracowników. Ale dlaczego korporacje tak tracą? Dzieje się tak, ponieważ ich rozwój w ciągu ostatnich dwóch lat nie jest rezultatem zwiększenia efektywności czy naturalnego zwiększenia popytu. Firmy się rozwijały, ponieważ wszechobecne było rozdawnictwo państwa. Ludzie mieli więcej pieniędzy i wydawali je na lewo i prawo. Czyli na tym etapie wiemy, że firmy zwalniają, a wartość akcji spada. Dalej. Cofnijmy się do roku 2000 2019. W listopadzie 2019 roku przyszedł świrus, zamykanie ludzi w domach, firmy sobie nie radziły. Więc co wymyśliły władze? Sztuczne stymulowanie gospodarki. Zaczęło się luzowanie ilościowe, gdzie kapitał płynął w akcje zamiast do realnej ekonomii. Do tego rozdawnictwo, stymulusy, dofinansowania. Ludzie kupowali więcej. To doprowadziło do rozwoju takich firm jak Amazon. W Stanach Zjednoczonych stymulusy były wysyłane w kwietniu 2020, styczniu oraz marcu 2021 roku. Razem wpompowano w gospodarkę 1,5 biliona dolarów. I często słysząc o tych ogromnych sumach, zapominamy, jak dużo to w rzeczywistości jest. Bilion to 10 do potęgi 12, czyli 1000 miliardów. Wiecie, ile to jest? Jeżeli zarabiasz 5,5 tysiąca złotych miesięcznie, to zarobienie miliarda zajęłoby ci, uwaga, 69 tysięcy lat. To jedna czwarta czasu, jaką ludzkość istnieje na tej planecie. Oni rozdali tak o 1500 miliardów. Tyle pustych pieniędzy, nie będących odzwierciedleniem żadnej nowej wartości w ekonomii, zostało wysłane ludziom. I mamy teraz inflację? Nie, no co ty? To dlatego? Nie. Czyli wiemy, że firmy zwalniają, a ich wartość spada. Dlaczego? Bo popyt był sztuczny. Firmy notowały większe zyski i zatrudniały więcej pracowników, ale popyt był tylko efektem rozdawnictwa. Dalej! Sztuczne stymulowanie gospodarki jest bardzo niebezpieczne. Ekonomiści i politycy doszli do wniosku, że trzeba uniknąć kryzysu za wszelką cenę. Dlatego ratowali korporacje i banki, które powinny upaść. No bo kryzys jest potrzebny, recesja jest potrzebna po to, żeby wyeliminować słabo prosperujące Nierentowne firmy. Co najgorsze są teraz korporacje, banki, giganty, których upadek jest zagrożeniem systemowym. Dlatego rządy dają im pieniądze, kiedy tylko taka instytucja jest nierentowna. Ja bym to nazwał komunizmem. Zyski korporacji idą do prywatnych kieszeni, ale kiedy coś się dzieje nie tak, to te firmy ratowane są z czyich pieniędzy? Z kieszeni podatnika. Ale wracając do tematu kryzysu, o którym mówi Michael Berry. Więc jesteśmy w sytuacji, gdzie od 2019 znacznie wzrosły wydatki ze względu na inflację. Dochód urósł minimalnie, ponieważ w 2020 i 2021 firmy się rozwijały i brakowało pracowników na rynku. Stimulusów nie ma, ludzie mają mniej oszczędności niż przed 2019 rokiem, a od lat 60., tylko w 2005-2007, oszczędności gospodarstw domowych były na tak niskim poziomie jak teraz. Dochód nie podąża za inflacją. Popyt wraca na poziomy z 2019, no bo nie ma darmowego pieniądza, a firmy są napompowane jak baranie jaja. Teraz to, o czym powiem, jest najważniejsze w tym całym filmie. Słuchajcie, w 2019 roku Amazon miał 800 tysięcy pracowników. Dzisiaj w Amazonie pracuje 1 600 tysięcy ludzi. Dwa razy więcej niż w 2019, a popyt staje się niższy niż 3 lata temu. Skoro w 2019 zatrudniali 800 tysięcy, a teraz 1 600 tysięcy ludzi i teraz zarabiają mniej niż w 2019. To co stanie się z tymi pracownikami? Dokładnie, Amazon będzie musiał zwolnić 800 tysięcy pracowników. Nie dość, że ludzie już nie mają oszczędności, wydatki znacznie urosły, a dochody stoją w miejscu, to nadchodzi bardzo wysokie bezrobocie. Inflacja i brak pieniędzy w kieszeniach gospodarstw domowych nie uderzy jedynie w korporacje, ale też w drobnych przedsiębiorców, w kawiarnie, restauracje, biznesy, które nie oferują niezbędnych usług i produktów. Według Michaela w 2023 zobaczymy falę bezrobocia. Firmy zatrudniły zbyt wiele ludzi w odpowiedzi na sztuczny popyt stworzony przez rozdawnictwo. To jest dokładnie to, co mówią nam odwrócone wykresy krzywej dochodowości, o których wspominałem w poprzednim filmie. Panowie i panie, wszystko wskazuje na to, że nadchodzi kryzys, a Michael Berry zwykle ma rację. Subskrybujcie, lajkujcie, nara.